Zostawcie lajka, jeśli jak ja kochacie braci Golec. Napiszcie komentarz i zasubskrybujcie, jeśli spodoba wam się moja gadka. Dzięki. Witajcie, Ancymona, jestem Mati, a dziś pooglądamy sobie troszeczkę y, memów z braćmi Golec. Po, pośmiejemy się, po, pokomentujemy, może troszeczkę poczytamy komentarze i się ogólnie będzie, będzie fajnie. Postaram się, żeby było fajnie. Oczywiście wszystko będę musiał w jakiś sposób fajnie również cenzurować i zmieniać i podmieniać ogólnie dźwięk, żeby, żeby nie zdjęli mi tego filmu, ale o tym porozmawiamy sobie również trochę dalej. Jedziemy. Wiecie co? Wystarczy, że wpiszemy sobie coś takiego jak bracia na YouTubie i pokaże nam się ogrom, ogrom, ogrom po prostu y, filmów związanych z tymi memami. Nie mam pojęcia, skąd się ten mem wziął. Chyba twórcą pierwszego był kanał Prawo i Bezprawie, który, który zrobił świetną robotę, bo na zagranicznym YouTubie jest coś takiego jak właśnie y, cover piosenki, tylko że krzycząc, nie? No i on zrobił coś takiego, zrobił to na polskim YouTubie. Y, przez chwilę było o tym głośno na, na Facebooku, a później sam kanał zaczął rosnąć. No i później stało się coś dziwnego, ale dobra, oczywiście zaczynamy od tego, które, które według mnie jest, które według mnie po prostu jest świetne, no ale... No ale jak, jak, jak takie coś może nie być świetne? Po, poza tym sam, poza tym sam tytuł, bracia doprowadzają do usunięcia całego interne-, internetu, rok dwa tysiące dwunasty, dwadzieścia koloryzowane. I tutaj twórca, link i tak dalej, nie? No jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z tym, z tym całym trendem na braci, to chodzi o to, że no i komentarze, jakie możemy przeczytać. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, skąd się wziął ten trend. Naprawdę nie wiem, skąd, skąd się wziął ten mem, ale, ale coraz bardziej chyba zaczynamy iść troszeczkę w zagranicznego YouTube'a, co mi się bardzo podoba, bo bardzo lubię te, te wszystkie memy, te tworzenie memów. Była era Vine'ów, czy tam Wine'ów. Teraz przechodzimy do, do robienia memów, no, które są śmieszne, które są naprawdę śmieszne i komentarze czasem są jeszcze lepsze. Jak ja ich k***a nienawidzę, co stało się oczywiście już nieodłącznym elementem, jeśli chodzi o braci Golec. Bracia p***, nie uda wam się ukryć prawdy. Mam nadzieję, że przygotowałeś kolejny reupload, bo bracia f*** znowu atakują. Róbmy mirrory, nie usuną nas wszystkich, tego już nie zatrzymacie. Zbrodniarze wojenni. No to troszkę może przesada, ale oczywiście lecimy do kolejnego, w którym jakiś czarnoskóry mężczyzna sobie komentuje różne piosenki. Ej, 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 ej. Wiecie, co się okazało? Okazało się, że myślałem, że to jest kolejny mem, że po prostu podstawili tego czarnoskórego mężczyznę do filmu, ale on naprawdę zrobił reaction video braci... <laughs> Zobaczmy reakcję.
Czemu taki zdziwiony był nasz, nasz kochany raper? I oczywiście komentarz, jak, jakie ich nienawidzę. Bracia p*** rozpalają malucha.
No witam pięknie, witam czołem.
Super!
Tutaj się witam.
Super kobyła!
Ha!
Cześć.
Stare bracie, dobra blacha.
Stary, ale jary.
No, momentami się już sypie, ale cały czas sprawny.
Nie, no nie jest tak źle, no nie jest tak źle, no. O k***a. No, no nie przeklinaj.
Także może ten hejnał, co?
Ot, ot, otwórz ba bardziej.
Bardziej. Dobra.
Ech. Wiecie co? Zakończymy jednym. No chyba mi się najbardziej podoba, który najbardziej mnie po prostu rozwalił. Rozwalił mnie doszczętnie, że nie wiedziałem, co powiedzieć później.
No, opowiadaj, jak tam w szkole?
Nie wiem, spoko chyba. Nieważne. Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu
No nie wiem, ja po prostu... Ja chcia, chciałem dzisiaj z wami po prostu obejrzeć memy. Ale dobra, yy, małe podsumowanie. No i zdarzyła się taka sytuacja, że yy, braciom Golec się to nie spodobało. Z jednej strony rozumiem, bo wiecie, bo nawet może nie ludzie starszej daty, tylko ludzie dorośli. Może wiecie, no dla nich to po prostu nie było śmieszne. Nie zawsze trafimy w gusta, czy tam w humor różnych osób. No nie każdemu się podoba, że na przykład ludzie zaczynają mówić, no nawet może nie, nie sama piosenka, nie? Samo to, że bracia może to się nie spodobało, że jakaś tam jazda po nazwisku, bo niektórzy po prostu mm, mają jakiś tam większy szacunek i, i, i nie pozwalają sobie żartować z tego nazwiska, ale... No ale to z drugiej strony, jak ja bym się spinał o, o, o ten, o Spasińskiego albo Szpakińskiego i tak dalej, nie? No to jest... Chociaż Mateusz Skupiński. No, może, może to nie, no nie, mo, może takie jakby jakieś tam ciśnięcie, znaczy ciśnięcie, to oczywiście nie jest ciśnięcie po nazwisku, tylko Mateusz Skupiński. No może, no raczej to nie byłoby fajne, raczej nie byłoby to śmieszne i mógłbym się zdenerwować, mógłbym się zdenerwować, ale w tym wszystkim jest coś takiego, że bracia Golec mogli zupełnie inaczej na to zareagować, to by dało im Zupełnie inny odbiór i taki szacunek internautów, że jakby wydali kolejną płytę, no to ona by się sprzedała, ewentualnie wyświetlenia nowej piosenki, tej nowej płyty, tej, tych nowych teledysków byłyby masakrycznie pomnożone. Mogli zareagować tak. Radio Campus zaprosiło Karola Strasburgera, żeby przeczytał tekst piosenki Taco Hemingwaya i to wyglądało tak.
Idę ulicami, gapiąc się na panny chorze, czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze. Rozbity iPhone szóstka, choć zarabia marne grosze. Nie pytam, skąd mam hajsy, jeśli chcę tańczyć, to bardzo proszę.
Ludzie po prostu oniemieli, byli rozbawieni tym wszystkim. No i kanał Trojek stworzył jakby przeróbkę tego, żeby Karol Strasburger śpiewał, nie tylko czytał, ale śpiewał Taco Hemingway i to wyglądało tak.
Idę ulicami, gapiąc się na panny chorze, czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze. Rozbity iPhone sześć, choć zarabia marne grosze. Nie pytam, skąd ma hajsy, jeśli chce tańczyć, to bardzo proszę. Widzę jednak, że niechętna, dobry Panie Boże, może tamta będzie chciała, jeśli ta nie może. Plącze mi się język, same dziwne zdania tworzę. Będzie dwuja z plusem, może trója minus, panie psorze. Białe gówno ptaka ozdobiło czarne Porsche. Wewnętrzna kieszeń płaszcza, zawsze w niej browary noszę. Jak początek miesiąca to gorsze, koniec miesiąca to umrze. Mama pyta, czy chce jakiś przelew, mówię, bardzo proszę.
Albo na przykład, nie wiem, mamy taką postać jak Morgan Freeman, który jest uważany za jednego z lepszych aktorów, jest bardzo szanowanym człowiekiem i kanał Hollywire T V stworzyli po prostu filmik, gdzie podczas wywiadu pokazywali mu memy związane z nim.
I want to show you some of these memes and get your reaction. Have you seen these?
Okay. No, I haven't seen these.
Okay, so this one.
Uh, my name is Morgan Freeman, and and you're reading this with my voice?
Do you know?
Yeah, he's right, you know. In case reading this in my voice helps, you can always be a reason. You can always be a reason why the day is brighter.
I samo to, że mogło im się nie spodobać z nabijania się, tak w jakimś tam stopniu, z nazwiska, to mogli zupełnie na to inaczej zareagować. Mogli, nie wiem, zrobić na przykład reakcję na, na te wszystkie memy, mogli, za, mogli nawet udawać trochę śmiech. Yy, żeby wiecie, żeby internauci zobaczyli, że, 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 że dla nich to nic takiego, że, że można się pośmiać ze wszystkiego, że mają jakiś tam dystans. A w tym momencie <clears throat> oni dalej będą mieli ten rozgłos, szczególnie teraz, tylko że troszeczkę negatywny. Ale jest jakieś tam, są granice, nie? Jakieś tam jechanie po tym, że, że zbrodniarze wojenni i tak dalej. Oczywiście to jest związane z papieżem i tak dalej. No to, to już w pewnych kręgach po prostu nie jest śmieszne i w jakiś tam sposób może być niesmaczne. No ale zawsze można inaczej zareagować, aniżeli usuwać skrupulatnie filmy na swój temat. I tyle ode mnie. Zalajkujcie, jeśli spodobały wam się memy. Jeśli się you laugh, you lose. Jeśli się zaśmialiście, to choć raz to ten, to zalajkujcie, napiszcie komentarz, co, co, co wy myślicie o tej całej reakcji braci Golec na te wszystkie memy. No i zasubskrybujcie, jeśli spodobał wam się ten odcinek. Wpadajcie na grupę Ancymona Matiego Face'a, Snapa, Instagrama, sklep z koszuleczkami i Patronite'a. I tyle ode mnie. Boże, kiedy ja to wypuszczę? Przed świętami?
Zróbmy to. Zróbmy tak, żeby to było przed świętami. To będzie puszczone w sobotę albo w niedzielę. Wtorek, czwartek, sobota. Dobra, skoro ten odcinek będzie puszczony przed świętami, to ja wszystkim wam, Ancymony, życzę naprawdę zdrowych, wesołych, ciepłych świąt, spędzonych rodzinnie. Wiadomo, że ten czas świąteczny powinien być taki, żebyśmy spędzili go z najbliższymi, obdarowując się nie tylko prezentami, ale wiecie, ale również jakimś tam uśmiechem, ciepłem. I tyle. Kurde, święta są naprawdę fajne, nie? Kocham święta. Może jeszcze jakoś, jakoś jeszcze może stworzę odcinek z tymi, z jakimiś tam wspominkami ze świąt, ale nie mam pojęcia. Wiem, że teraz ten czas świąteczny chcę spędzić też raz, że z rodziną, dwa, że z przyjaciółmi i trzy, że jeszcze z moją kochaną Isi, która zaraz też przyjedzie, no i czego się nie mogę doczekać. I jeszcze będzie jakiś odcinek przed Sylwestrem, dlatego do tego dojdziemy, ale... Ale tak, życzę wam wszystkim naprawdę wesołych, rodzinnych, bardzo, bardzo rodzinnych świąt, żebyście się najadli, najedli, najadli, najedli, najadli, żebyście, że, żebyście jedli po prostu, aż wam brzuchy popękają. Poch- możecie się pochwalić, co dostaliście od Mikołaja pod tym filmem. I chyba tyle. Ten rok był naprawdę fajny. Mam nadzieję, że te święta będą super. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że spędzicie je wszyscy tak, jak spędzić je chcielibyście. Powiedziałem jak Joda chyba w tym momencie. Ale wiecie, co mam na myśli. No, także pamiętajcie, Ancymony, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i wesołych świąt.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone.